Hej, Papryk z tej strony. Przepraszam, że dzisiejszy odcinek jest o wiele krótszy, ale tak trzeba, tak trzeba, więc życzę miłego oglądania. Słyszałem, że kupuję zdrapki, też chcę. Też chcę, też chcę, też chcę.
Porażkę. Na razie zwróciłam wszystko, co kupiłam.
Masz coś dla mnie?
O.
No i teraz już straciłam szesnaście.
Masz coś dla mnie?
<laughs> Mała torba papierowa? Nie było małej torby papierowej.
No i jest nóż też. Jest git.
Nóż, nie tylko do obierania grzybów. <laughs> Nie wiem, kupuję też zdrapkę.
Kupię, kupiłeś noża?
Masz coś dla mnie?
Nie? Kupiłem trzy zdrapki. <laughs> Które mam zamiar otworzyć. A to jest dalej ten? No chyba tak. Los pusty niestety.
No i pusty. Jak moja głowa.
Masz coś dla mnie?
O, ósemeczka.
Jeszcze dostałam, dostałam ten osiągnięcie przegryw zdrapkowy.
No. O, a czemu?
Bo dwadzieścia razy przegrałam w zdrapce.
O, a wiesz ile ja... O Jezus. Wiesz ile wygrałem?
A to co jest?
P L N-ów?
Może już? Torba papierowa może przechowywać do czterech przedmiotów.
No mówiłem właśnie to przed chwilą.
Kupuję to.
Wiesz ile...
A, to ja cię nie słucham czasami, no.
A, no ja się przyzwyczaiłem. <laughs> Wiesz ile wygrałem w zdrapce?
Ile?
No, no. Ja ci <laughs> z dupy wszystko wysypało.
Czemu?
<laughs> Nie wiem.
Hmm, szesnaście złotych?
Nie.
dwadzieścia osiem?
Nie. czterdzieści. <laughs> I wróciłem nam do stanu w sumie takiego jak był.
Wow. Ej, ej.
No.
Masz szluga?
<laughs> Mam stripsa.
A ja chcę ten alkohol.
No to musisz się chyba grzyba se zajebać. A bo upuściłaś tą torbę finalnie.
No to zaraz. No, bo ona jest do dupy. Bo ona jest za plecak.
Masz coś dla mnie?
No coś tak czułem właśnie.
A plecak ma osiem miejsc.
Ja powiem ci tak, kupię sobie jeszcze dwie zrobki z wrażenia. Może nie przepierdolę.
Może.
Chyba jednak przepierdolę. <laughs> No. No, jedną, żem przejebał. Dobra. Dobra, jest zupa z bobra. Stripsa trzeba sobie opierdzielić w takim wypadku.
No! Kaśka, przestań mnie bagować.
<laughs>
Ruszaj tą dupę.
Musimy się dowiedzieć o operacji Halucyn.
Dobra.
Idę się napić jeszcze do naszego domu. Idę, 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 idę. Oj. Uderzyłem w skrzynkę.
Czemu?
Oba była agresywna.
Co ci ta biedna skrzynka zrobiła?
Właśnie dużo. Jeszcze sobie piznę piwo.
O, żul.
<laughs> Bo nie mogę tego chyba odłożyć, nie? Ja mogę tylko wziąć, a mogę piwo odłożyć? O, to kurwa wszystkie wziąłem teraz do ekwipunku. Nie.
No, typowy żul. Zachłanny.
Ja nie chciał. <laughs> Odkładam już grzecznie. O, jak będę mógł.
Czy to jest szlug? Nie mogę go wziąć.
<laughs> Mówi do żulczdy, szluk. Gdzie?
No, to jest szlok. Ale taki nie for you.
Jak tym razem masz zamiar zmarnować mój czas?
Bez sensu.
<laughs> Bezczynny czas. Operacja halucyn...
O G Żul powiedział mi, że możesz mnie wdrożyć w pierwszą fazę operacji halucyn.
Mhm.
Cokolwiek to gówno oznacza.
O, w końcu coś ciekawego. Opowiedzieć ci w skrócie, czy wolisz szczegółowo?
Jaką? Skrót szczegół.
Skrót.
Dobra.
Mało mi się chce ciebie słuchać, więc dawaj w skrócie.
W sumie po chuj, ja ci dawałem wybór i tak byś nie zrozumiał szczegółów. Faza pierwsza operacji halucyn zakłada rozpoczęcie hodowli grzybów halucynogennych.
<laughs> O nie, nie w tą stronę, czekaj.
Jakiś czas temu opracowałem do tego specjalną metodę, która ograniczała wymagania grzybów do minimum. Jednakże zaistniał pewien problem, o wszystkim dowiedzieli się złomiarze i mnie porwali. Prawdopodobnie sami chcieli zaistnieć na rynku grzybów. Nieważne. Ważne jest to, że ukradli oni wszystkie moje plany i schematy, które stworzyłem.
Wiem, że jesteś napalony, ale możesz nie ruchać wszystkiego dookoła? <laughs>
<laughs>
Aktualnie przetrzymują je gdzieś na swoim terytorium.
Bo co?
Nie wiem, tak tylko się pytam.
I gdzie w tym wszystkim moja rola?
Zapomniałem, że rozmawiam z osobą o ograniczonych kompetencjach intelektualnych.
O, Kasia.
Po prostu przynieś mi te schematy, daj Kasi ten kawałek materiału, a ona ciebie zaprowadzi. Gdy to zrobisz, powiem ci co dalej.
Nice. <laughs>
<laughs>
Ja piska. Jak to wygląda.
I cio, i cio, i cio.
Nie wiem.
Dobra, idziemy za nią.
Chyba będziemy podążać. Hmm. Potataj, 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 potataj. Potężny ten wegańsko i szukańsko. Ma, masz jakąś, masz tulipana czy coś? Bo ja mam młot. <laughs>
Nie mam. Będę się biła.
To będziesz uciekać.
Będę rękami biła. Moja ręka jest jak młot. Ręka jak młot.
Tak. Ręka jak młotek. Karpę trzeba ogłuszyć, czy jakoś tak to było.
No, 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 no.
No, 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 no. No, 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 no. Hmm. No, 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 no. Ej, tam się jakiś ziomek chyba pojawił z wrażenia. Nie było go tam. Tak mi się wydaje.
Um, tu nie jeden.
O. Kurde, ich tak. Ale oni są tacy jednostrzałowcy.
Mojego psa, śmieciu?
Ej, prawie Kaśkę utłukł w ogóle.
No.
Powiedzisz się ma H P?
No.
Prawie, prawie jest dyt. Prawie Kaśka fikła orła. No ale niezła, niezła banda wypadła.
Biorę to.
Się wysypała kurde z tego. A i chciałaś peta, chcesz peta? Chcesz?
Nie chcę już.
Ej, a tego ziutka tutaj nie było.
Co ty mi oferujesz?
Ten się ziutek tutaj zrespił.
Może go trzeba, trzeba go pobić? O nie, nie.
Nie mam drobnych.
Powiedział, że nie ma drobnych.
Nie, nie tym razem.
No.
Chciałem się zapytać, czy ta Melina to twoja...
Mhm.
Zastanawiam się chyba nad odpowiedzią, tak mi się wydaje. <laughs> Mhm.
Masz.
No to co chyba pogadaliśmy. Chłopa chyba zamurowało. <laughs> Ustaw się tak jeszcze raz. Macie miniaturkę normalnie na ten.
<laughs>
Na jeden odcinek, jak nie zapomnę. Bo w sumie śmiesznie to wyszło. Aż se zapiszę.
Kaśka mi pokazuje nie, żebym tak nie robiła.
Mówisz?
No.
Ej, aha, nie no, powiedział coś, to skipłem, kur...
No.
akurat. Niech go chuj ściśnie. <laughs> Skąd ja będzie, że on nagle stwierdzi, że jak ja kliknę, kurwa, to on się odblokuje.
Czemu?
Coś mówił pięćset.
Ile? To ja sobie odpuszczę.
Pewnie, że za pięćset jest ta melina do kupienia, czy coś. Chyba że jakbyśmy kliknęli, to jeszcze by raz nam to powiedział, ale pewnie ma bardzo mało prawdopodobne.
No. Ej, Kaśka musi się napić i chyba zjeść. Tak się leczy, czy jak śpi?
Nie mam, nie mam żadnego pojęcia, jak ona się leczy. Czy ona się w ogóle leczy? Czy ona jest takim czymś, że jak fiknie, to koniec, czy co?
Nie.
Nie mam pojęcia. Fajna ta muzyka w sumie. Jakaś taka... Taka całkiem, całkiem. <laughs> No, no, no.
Widzisz?
Widzę. Ale wiesz, czego nie widzę? Swoich F P S-ów w tej grze, jak tutaj wchodzę.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, jaki ty... Ty nie, nie masz spadków?
Nie.
Jakie ty masz ustawienia? No nie rozumiem, u mnie ta gra chodzi jak... Jakby chciała, nie mogła w sumie.
A zaraz zobaczę. Powiem Kaśce, że ma iść spać.
Teraz to jakoś tak, jakoś, nie wiem, może trochę lepiej? Chociaż chyba O B S mi się skraszuje. Coś tak czuję. <laughs> Dziękuję za oglądanie, przepraszam, że taki krótki. Poprawię się. <laughs> Miłego dnia i bye bye.